Proszę teraz o zabranie głosu panią dyrektor Zespołu Szkół Mechanicznych Małgorzatę Nawojczyk.
Szanowni goście, nauczyciele, drodzy uczniowie. Witam bardzo serdecznie na dzisiejszej prezentacji zawodowej zaproszonych gości. Witam pana profesora Grzegorza Szymańskiego z Politechniki Poznańskiej, Wydziału Automatyki Zarządzania. Panią Irenę Anioł, kierownika Oddziału Organizacyjnego Wydziału Oświaty Urzędu Miasta Poznania. Panią Lucynę Białk-Cieślak, dyrektora Poznańskiego Centrum Edukacji Ustawicznej i Praktycznej. Pragnę również przedstawić wszystkim obecnym współorganizatora naszej dzisiejszej prezentacji, właściciela firmy Wobit, pana Witolda Ebraka. Witam.
Mechatronika to słowo brzmi dość zagadkowo. Ni mechanika, ni elektronika, a może coś więcej. Ci, którzy zajmują się nią na co dzień, dobrze wiedzą, co mechatronika znaczy.
To jest połączenie jakby tych paru elementów, to jest automatyka, elektronika i mechanika jakby w jednym.
Dziś przyszli i obecni mechatronicy podziwiali konstrukcyjne cuda w Zespole Szkół Mechanicznych. A było na co popatrzeć, czym pojeździć i czym się bawić.
Z myślą o tym, aby pokazać im, w jakim stopniu mechatronika ma zastosowanie w dzisiejszym świecie współczesnym, pokazać im nowoczesne technologie i zastosowanie tej technologii w przemyśle.
Organizatorzy Dnia Mechatronika chcieli przypomnieć, że wynalazki z tej dziedziny towarzyszą nam na każdym kroku.
Żona mi kupiła świeżo szczoteczkę, która już nie tylko, że czyści zęby, ale robi to w sposób taki ze wspomaganiem. Jest tam silniczek, oczywiście silniczki takie mamy na stoisku, z mimośrodem.
Od drobiazgów po produkcje przemysłowe. Technicznego bakcyla łapie wielu.
Lubię majsterkować. Jest tu dużo ciekawych rzeczy, tak z elektryki, pneumatyki, mechaniki.
Zajmuję się różnymi dziedzinami mechaniki.
Wielu też wie, jak technicznym zainteresowaniem zarażać.
Najprościej zrobić to najwcześniej, jak to tylko jest możliwe. I tutaj na tej sali są właśnie przykłady, gdzie za pomocą zabawy można młodzież wciągnąć, zainteresować, żeby stali się pasjonatami.
A taka lekcja może zostać w pamięci na dłużej niż informacje wyczytane z podręczników.
Bez praktycznego nauczenia się jakichś umiejętności dzisiaj no, nie ma y, uczeń żadnej szansy, żeby znaleźć pracę.
Podczas Dnia Mechatronika Z S M prezentował też wyposażenie swoich pracowni. Na spotkanie zaproszono młodzież z pobliskich gimnazjów.
<laughs>